Witam w sklepie w świecie alkoholi. Zobaczcie, to są półki, taki zwykły to jest market. Nie za duży, nic specjalnego i półki z alkoholem. I co, moi kochani, najważniejsze ceny dobrych win, naprawdę dobrych, to są około dwa trzy euro. To są wina francuskie, to są wina niemieckie, włoskie. Nie ma z tym problemu. Riesling mój ukochany, dwa dziewięćdziesiąt jeden. To do dołu, to jest ten Riesling. Ale to nie ten ja piję. Widzicie, jest opisany. Jest wszystko. W takich koszach nawet. To jest z południowej Afryki. I z południowej Afryki mamy w takiej cenie. A francuski Cabernet Sauvignon po dwa euro. To, co w Polsce jest niesamowicie drogie. Tutaj to wam nawet nie pokazuję, bo to są już takie najtańsze po euro pięćdziesiąt, po dwa euro z Niemiec. Nie wiem, a z, to jest bardzo dobre to po dwa euro, muszę wam <laughs> powiedzieć. Tak jak widzicie, nie okłamałam was, że takie są ceny. Naprawdę dobrych win. Bez żadnej siary, są to oryginalne. Nie tak jak w Polsce, że są rozlewane gdzieś w jakiejś fabryce i nie wiadomo, co tam jest dodawane, to jest wszystko oryginalne. Macie dwa tysiące szesnasty rocznik, to chyba jest włoskie jakieś, za dwa pięćdziesiąt. Nie, Szpanien. No, to, to na pewno nie jest jakiś sikacz. Zresztą tutaj no sikaczy nie ma. Sikacze to są na ogół takie włoskie z regionu Garda. To one są w okolicach dwóch euro. Że sikacze, no śmieję się to. Trzy, trzy wisienki, czy jak to tam się nazywa, to tutaj się nie znajdzie.
To są Chardonnay, oryginalne francuskie. Proszę bardzo. Że tak powiem, niewiele osób tu kupuje Chardonnay. Ale Riesling już jest droższy, bo to jest ten kwalitet, czyli ta jakość. Skąd mamy tego Rieslinga? O, nie chce mi się brać do ręki butelki. O, tu jest jakiś, to musi być taka rodzinna, bo to jest nawet od nazwiska. I słuchajcie, są po dwa trzydzieści dziewięć, nieduża na pewno wytwórnia. Znowu francuskie wino, kolejne dwa czterdzieści dziewięć. O, tu już mamy trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, wow. A to jest Mosel Riesling, zobaczcie, to, to co ja uwielbiam z tej krainy Mosel. Jest najpyszniejszy, no i on trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? To już nie jest euro pięćdziesiąt, czy, czy dwa, czy dwa pięćdziesiąt. I to jest właśnie, ja kupuję akurat z innej winiarni, ale to jest, słuchajcie, wspaniałe z tej krainy Mosel. To są w ogóle właśnie Rieslingi z przeróżnych. Ja piję takiego, którego pan Marek Kondrat nazwał, że w jasnej, jasno-żółtej sukni, czy coś takiego. Niesamowicie poetycko. Nawet nie wiedziałam, co ja piję. <laughs> A uwielbiam, jak pan Marek Kondrat opowiada o winach. Ten człowiek to się rzeczywiście zna na nich. Ja niestety tylko piję. Ale umówmy się też, nie to, że kupię butelkę, tak, i będę wypijać nie wiadomo ile. Tylko, a tu są takie, e, często właśnie w sprzedaży są takie malutkie buteleczki. I to są już takie mm, gotowe drinki, jak gdyby, no coś takiego można powiedzieć. To są szampany.
Gin z tonikiem, likiery z cenami. No to więcej, większa ilość alkoholu, alkoholu procentowo, więc inna cena jest. To tak wyglądają alkohole. A tutaj jeszcze też coś mamy z alkoholi. To coś nowego, jakiegoś w promocji jest w tej chwili. To dziękuję za Wam za uwagę. Przejdziemy na inny dział.